Witam ponownie na kanale Matma w małym palcu w serii filmików, w których rozwiązuję zadania z podręcznika MATeMAtyka 3 poziom podstawowy i rozszerzony z wydawnictwa Nowa Era. Jesteśmy w pierwszym dziale tego podręcznika, w siódmym temacie tego działu, czyli przesunięcie wykresu funkcji o wektor. I zadanie trzecie z tego tematu mamy na tablicy. Przeczytajmy treść. Naszkicuj wykres funkcji f i podaj jej zbiór wartości. I w podpunkcie a wzór funkcji f, f od x równa się sinus x minus pi trzecich plus 1. No i rozpoznaję przesunięcie wykresu funkcji bazowej, czyli y równa się sinus x o wektor, no i właśnie o wektor o współrzędnych pi trzecich 1, czyli przesunięcie o pi trzecich w prawo i o jedną jednostkę do góry. No i szkicujemy prostokątny układ współrzędnych. Przyjmę sobie na osi x, że 3 kratki to jest pi drugich, a na osi y przyjmę sobie jedną kratkę jako jednostkę. No i teraz newralgiczne punkty wykresu funkcji y równa się sinus x, czyli newralgiczne punkty sinusoidy przesunę właśnie o pi trzecich w prawo i o jedną jednostkę do góry. U mnie pi trzecich to są dwie kratki, no bo pamiętajmy, że pi szóstych to jest jedna kratka, więc pi szóstych plus pi szóstych to są 2 szóste pi, czyli pi trzecich właśnie. Zatem jak ja sobie przyjęłam w ten sposób jednostki, no to przesuwam o dwie kratki w prawo, jedną kratkę do góry. No i przesuwam punkty należące do sinusoidy. Najpierw rozpatrzę punkt o współrzędnych 0, 0, czyli początek układu współrzędnych. Przesuwam dwie kratki w prawo, jedna kratka do góry, czyli tutaj. Dalej, punkt o współrzędnych pi drugich 1, przesuwam dwie kratki w prawo, jedna kratka do góry. Dalej, punkt o współrzędnych pi 0, dwie kratki w prawo, jedna do góry. Dalej, punkt o współrzędnych 3 drugie pi minus 1, dwie kratki w prawo, jedna do góry, czyli tutaj by było. Zaznaczę sobie, żebym wiedziała, jak tutaj mniej więcej później ma pójść ten wykres, no a później sobie zmażę to, co wykracza mi poza mój rysunek. No i jeszcze tutaj na lewo do sinusoidy należy punkt o współrzędnych minus pi drugich minus 1 i przesuwam dwie kratki w prawo, jedna kratka do góry. Do sinusoidy należy także punkt o współrzędnych minus pi 0, dwie kratki w prawo, jedna do góry.
I do sinusoidy należy punkt o współrzędnych minus 3 drugie pi 1, dwie kratki w prawo, jedna do góry. No i łączę. I tu już właśnie zmażę ten punkt, który jest poza moim rysunkiem. No i tutaj jeszcze, gdybym miała moją sinusoidę dla argumentu minus 2 pi, no to bym miała wartość 0. No i ten punkt przesunęłabym też dwie kratki w prawo, jedna do góry, czyli tutaj. No i mam wykres funkcji f i mam jeszcze odczytać zbiór wartości, czyli f od d. Widzę, że moje wartości mieszczą się w przedziale od 0 do 2. Tutaj bym sobie podpisała dwójkę. Piszę od 0 do 2 i oczywiście przedział obustronnie domknięty, bo zarówno wartość 0, jak i wartość 2 ta funkcja przyjmuje. No i mogę sobie oczywiście też tutaj ten przedział zapisać w takiej postaci. Także obojętne, która wersja. No i to jest odpowiedź do podpunktu A. Tu jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że to, co tutaj zapisałam, to były współrzędne wektora przesunięcia właśnie sinusoidy, żebyście się nie pomylili. Właśnie współrzędne wektora też zapisuje się w nawiasie kwadratowym, bo tutaj to, co mam w nawiasie kwadratowym, to jest oczywiście przedział obustronnie domknięty. To taka dygresja. I idziemy do podpunktu B. W podpunkcie B mam funkcję f od x równa się cosinus x minus pi szóstych minus 2. Czyli wykres funkcji y równa się cosinus x przesuwam o wektor i zapiszę współrzędne wektora przesunięcia. Wektor ma współrzędne pi szóstych minus 2. No i teraz newralgiczne punkty kosinusoidy przesuwam właśnie o pi szóstych w prawo i o dwie jednostki w dół, czyli u mnie pi szóstych to jest jedna kratka, czyli będę przesuwała o jedną kratkę w prawo i dwie kratki w dół. Zatem do wykresu funkcji y równa się cosinus x należy punkt o współrzędnych 0, 1. Przesuwam jedną kratkę w prawo, dwie kratki w dół.
No i później punkt pi drugich 0 też przesuwam właśnie o jedną kratkę w prawo, dwie kratki w dół. Tak samo punkt o współrzędnych pi minus 1 przesuwam jedna kratka w prawo, dwie kratki w dół. Następnie punkt o współrzędnych 3 drugie pi 0, tak samo jedna kratka w prawo, dwie kratki w dół. No i idę tutaj na lewo do wykresu funkcji y równa się cosinus x należy punkt o współrzędnych minus pi drugich 0, no i właśnie przesuwam jedna kratka w prawo, dwie kratki w dół. Dalej punkt o współrzędnych minus pi 0 i jedna kratka w prawo, dwie kratki w dół. Następnie punkt o współrzędnych minus 3 drugie pi 0, jedna kratka w prawo, dwie kratki w dół. No i łączę. No i jeszcze tutaj potrzebny by był mi jeden punkt, bo tutaj muszę sobie dokończyć ten wykres. Zatem do kosinusoidy należałby punkt o współrzędnych minus 2 pi 1 i przesuwam ten punkt o pi szóstych w prawo, czyli jedna kratka w prawo, dwie kratki w dół, czyli tutaj. I teraz będę wiedziała, jak dokończyć wykres. No i fragment wychodzący poza mój rysunek sobie zmażę. I podpiszę, że to jest wykres funkcji f i jeszcze zbiór wartości, czyli f od d. No i widzę, że zbiór wartości to będzie przedział od minus 3 do minus 1, czyli piszę od minus 3 do minus 1, przedział oczywiście obustronnie domknięty, ponieważ zarówno wartość minus 3, jak i wartość minus 1 ta funkcja przyjmuje. Czyli to jest moja odpowiedź do podpunktu B. I to tyle w tym zadaniu, tyle też w tym filmiku. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Jeśli Wam się podobało, kliknijcie proszę łapkę w górę, kliknijcie proszę dzwoneczek, zasubskrybujcie proszę kanał, będę wtedy wiedziała, że te treści są dla Was przydatne i pomocne. Zachęcam też do komentowania i do usłyszenia w kolejnych filmach.